To znowu my. Koniec sierpnia i kolejny trip. Tym razem ściana wschodnia, Białystok. Nie wiem, czy się nagra dobrze fonia, bo tutaj za nami pan sprząta peron. Lecimy z Białegostoku dzisiaj do Siemiatycz ścianką wschodnią, a potem takim łukiem zakręcamy, aby w niedzielę wieczorem znaleźć się w Piotrkowie.
Do Siemiatycz.
Biletów na rowery tradycyjnie nie mamy, także trzymajcie kciuki za za powodzenie wyprawy.
Powodzenia.
W kontakcie.
Hej.
Okazało się, że za Warszawą wysiadła większość pasażerów i udało nam się znaleźć nawet przedział, żebyśmy sobie spokojnie usiedli. A dzięki, jak się okazało, bardzo sympatycznej pani kierownik pociągu, nasze rowery jadą na samym końcu składu, jak widać. Została jeszcze godzinka jazdy do Białegostoku. W Białymstoku przebudowa dworca i na razie, jak widać, Tomuś chłodno? Upał straszny, piekarnik niesamowity. Za chwilę ruszamy. Właśnie przekraczamy Narew.
I'm turning back time just to see it all again. Wanna know if I'm alright. Ooh, it's not easy to find what I'm looking for in the end. Just wanna know what I'm about.
Jesteśmy w Kleszczelach, siedemdziesiąty szósty kilometr. Jak widać, kościoły już takie w stylu, a to cerkiew nawet. No cóż, trasa nie jest wcale płaska, wiatr wcale nie sprzyja. Jest dużo fałdek, ale najgorszy jest upał. Ale lecimy, zostało nam jeszcze niecałe pięćdziesiąt kilometrów.
Tak?
W ogóle przez ileś kilometrów nie miałem, znaczy no wodę miałem, bo ludzie mi nalali, ale zrobić jakieś zakupy.
A.
Też mam też kwaterę, bo tu jest, mam z kumplami jestem, więc kupiłem też jakiś alkohol na wieczór i ten, ale tak ogólnie to całe Green Velo ma problem, jest piękne, ale nie ma w ogóle bazy.
No, a, no, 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 ekstra. No nam, nam jesteśmy ten, e, widzę.
To cały pociąg jedzie, zobacz. Piotrka pociąg jedzie jutrzejszy, nie?
No, no.
<laughs>
No do nas dołącza kolega jeszcze w Siedlcach, nie mógł dzisiaj wziąć wolnego, więc jutro z samego rana będziemy jechać przez Siedlce i, i tam dołączy do nas. A potem jeszcze jeden kolega w jeszcze innym miejscu.
Fajnie, fajnie. No to trzeba.
Także no, będziemy sobie zbierać ludzi po drodze.
Czyli tego. No to macie fajne środki.
Zostało nam trzydzieści parę kilometrów, ale dziwna sprawa, jedziemy w lekkim deszczyku. A nie miało być żadnych opadów.
sto trzynaście kilometrów Siemiatycze, a my mijamy tą miejscowość i uderzamy do sołtysówki. Mój sparring partner ciśnie jak szalony. I dotarliśmy szczęśliwie do celu. A tutaj takie smaczki przy drodze. Ale to może jeszcze coś powiemy na ten temat i na, sołty-, na temat sołtysówki, w której mieszkamy. Musimy zdążyć przed zamknięciem sklepu, żeby kupić sobie różne niezbędne napoje na wieczór.
Tak jest.
Nie bardzo chciałabym być na filmie, ale już jak pan.
Ale to jest tylko sto tysięcy wyświetleń, co pani tam.
On ściemnia. Nie, jeszcze jedno takie piwko będzie.
Bardzo mi.
A, jeszcze jedno.
Oczywiście, że jeszcze.
Chyba że ty chcesz zero pięć.
Nie, nie, małe. Siema.
Cześć.
Drugi dzień naszego tripa.
Zaczynamy w taki sposób.
Jesteśmy w miejscowości Wólka Nadbużna, niedaleko Siemiatycz.
Ty, osa. Osa na ręku.
Osa na ręku. W czasie kręcenia filmów.
Poszła.
Trudno, jakoś to przeżyję.
Rzeczy suszą się za tym budynkiem. My spaliśmy w tym.
No cóż. Wstajemy. Dzisiaj bardzo może być intensywny i wiele e, decydujący dla naszego tripa dzień, ponieważ e, zaczynamy go po pierwsze spotkaniem z Piotrem, który jest już w pociągu i dojedzie do nas e, o godzinie dziesiątej trzydzieści, będzie w Siedlcach i my postaramy się tam na jedenastą. <laughs> Pójdzie na kawę dojechać.
Postaramy się.
Następnie udajemy się na południowy zachód i w miejscowości Świerże Antoniówka musimy przekroczyć Wisłę promem i musimy się na ten prom załapać.
Promem.
Ale póki co rozkoszujemy się fajnym śniadankiem na agroturystyce. Możemy opowiadać.
To na Podlasiu Nadbużańskim mamy bardzo dużo miejsc do zwiedzenia i takich i historycznych, i bardzo nowoczesnych. Drohiczyn to jest historyczna stolica Podlasia.
O proszę.
Ogólnie Podlasie kiedyś było ogromnym regionem historycznym.
Mhm.
Teraz historycznie i geograficznie też nie wszyscy wiedzą, że Podlasie sięga daleko od nas sto kilometrów na północ, sto kilometrów na południe aż do Radzynia Podlańskiego i sięgało sto kilometrów i nadal sięga geograficznie aż do części powiatu węgrowskiego.
Mhm.
I w Drohiczynie oprócz starych rzeczy, góry zamkowej i muzeów, to mamy też bardzo nowoczesne rzeczy. W tym roku zostało otwarte Centrum Edukacji Ekologicznej Puszczyk, gdzie e, można obejrzeć sobie w nowych technologiach Dolinę Bugu ze zwierzętami, roślinami.
Ekstra.
Jest inter- interaktywny stół, więc tam jest też symulator jazdy rowerem nad Bugiem, więc z wirtualnymi okularami.
Mhm. Mhm.
E, to jedno miejsce.
Jechałeś kiedyś rowerem, Tomek?
Zdarzyło się.
E, <laughs> trochę inne wrażenie niż jedziecie, bo nie ma takiego pędu i się jedzie i ogląda to, co jest, słońce świeci w oczy i to, co jest nad Bugiem.
Bo my jesteśmy w Wólce Nadbużnej, dokładnie tutaj w tym miejscu.
Tak.
Aha, tu widzi...
W Drohiczynie mamy też Nadbużańskie Centrum Turystyki Kajakowej, gdzie jest symulator pływania kajakiem po Bugu. Są najstarsze kajaki, takie plecakowe, jakimi kiedyś się pociągiem jechało nad rzekę i potem pływało po najnowszy kajak zrobiony na specjalne zamówienie do tego miejsca, kajak służb specjalnych, który nazywa się Formoza. Nigdzie więcej nie można go zobaczyć, tylko tu.
Mhm.
A u nas w Wólce Nadbużnej to jest stara turystyczna y, miejscowość. Od lat y, takich sześćdziesiątych ubiegłego wieku przyjeżdżali tutaj ludzie przede wszystkim ze Śląska, z górnicy, hutnicy, żeby odpoczywać.
Tak. Mhm.
Mieli takie czasy pracownicze, więc wtedy Wólka przeżywała swój taki rozkwit wielki.
Boom.
A potem trochę podupadła w latach, pod koniec lat osiemdziesiątych, a teraz jakby znowu wraca na te swoje turystyczne tory. Mamy park linowy, który jest na mapie. Na mapie nie ma jeszcze, bo w tym roku otwarte zostały ścieżki edukacyjne.
Najlepszej tur- agroturystyki też nie ma na mapie, ale jest w
<laughs>
No, no.
rzeczywistości.
A tak, najlepsza agroturystyka u nas, agroturystyka Sołtysówka. Zapraszamy.
Dobrze, będziemy tutaj...
Mamy fajnych pasjonatów różnych, na przykład jest taki pan, który tu niedaleko od nas wybudował sobie kasztelik, Korona Podlasia się nazywa, jest to budynek y, współczesny, ale wybudowany z kamienia.
Mhm.
Więc wygląda jak taki kasztelik, zameczek. Mi to się z rycerzami króla Artura kojarzy. E, fajne miejsce i też ciekawy człowiek. Teraz robi akurat z metalu ogromnego smoka.
Tak.
Rzeka Bug przepiękna w każdym miejscu, ale są takie bardzo typowe rzeczy, jak na przykład do miejscowości Mielnik się jedzie. Mielnik leży na takim pogórzu pomorenowym, gdzie to jest nieoczywiste na Podlasiu, bo Podlasie jest bardzo płaskie, a tam są górki.
Mhm.
Są wyznaczone trasy piesze do przejścia i, i czujemy się tam jak w Bieszczadach. Zresztą nazywany jest Mielnik podlaskimi Bieszczadami.
No, ciekawe.
Mhm.
Więc tam fajnie jest taka długa trasa dwukilometrowa do przejścia, można zrobić tam quest, jest też roślinność kserotermiczna, czyli taka endemiczna inaczej, bardzo charakterystyczna dla tych tak, te terenów.
Mhm. Murawowa taka. Mhm.
I po drugiej, jakby po jednej i po drugiej stronie rzeki są ciekawe miejsca. Po naszej stronie, tutaj w województwie podlaskim, są ciekawsze miejsca do zwiedzania, a po tamtej stronie jest więcej miejsc noclegowych.
U nich.
E, u nich, tak. I w Sar- Sarnaki, to w Sar...
A to też jest Podlasie y, historycznie, czy to jest tylko...
Tak, historycznie jak najbardziej Podlasie.
Aha. Tylko zagarnęli wam teraz.
Tak. Ale ludzie mówią, że oni są Podlasiakami, Podlasianami, to także to bez problemu.
Aha.
Jakby mamy wspólne jedzenie, wspólne jakieś takie Przyśpiewki też, ja byłam
Mhm.
Aha.
bardzo zdziwiona, jak byliśmy w Klepaczewie po drugiej stronie w jednej agroturystyce, gdzie pan e, przyszedł z akordeonem i zaczął śpiewać po ukraińsku, więc no, to, to są takie, powiat w ogóle Biała Podlaska, to są historycznie miejsca, gdzie mieszkało bardzo dużo Ukraińców, którzy zostali wysiedleni w ramach akcji Wisła też.
Mhm. Mhm. Mhm.
Między innymi to też nie wiedziałam tego, gdzieś niedawno się o tym dowiedziałam, że akcja Wisła sięgała tam miejscowości Borsuki, gdzie opowiadałam wcześniej, że mieszka Francuz i jest taka piwnica z winami, z, mm, właśnie przywożonymi z Francji, które on sprzedaje tutaj i robi takie winne wieczory.
Mhm. Tak.
To właśnie to jest bardzo duża miejscowość, z której ponad trzysta osób zostało w ramach akcji Wisła wysiedlonych. To też taka ciekawostka.
Mhm.
Mamy dużo pasjonatów, którzy, historyków też w Sarnakach właśnie są historycy, którzy opowiadają o tych terenach.
Ale to przepraszam, oni w ramach akcji Wisła z- byli wysiedlani stąd i przenoszeni w jakieś inne tereny, czy byli wysiedlani na Mazury?
No na Mazury przede wszystkim.
Tak.
No właśnie.
Przede wszystkim na Mazury.
Bo właśnie tak się zastanowiłem, czy przypadkiem oni nie byli gdzieś tam z okolic Przemyśla przenoszeni tutaj, ale to nie, w odwrót.
Nie, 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 nie. Tutaj historycznie mieszkali, bo ten historyk, o którym mówię, on pisał pracę doktorską właśnie o tych swoich terenach.
Aha, aha, rozumiem.
On pochodzi z Serpelic, to po drugiej stronie rzeki, tu Serpelice. I teraz mieszka w Sarnakach i on napisał, jeździł do Kijowa w ogóle robić badania o Ukraińcach w rejonie Biała Podlaska.
Mhm.
Więc to byli Ukra- i zresztą nazwy tam są takie ciekawe, jak się jedzie do Janowa Podlaskiego, to są bardzo ukraińskie nazwy
No,
Aha.
miejscowości.
zwróciliśmy uwagę, że nazwy są ciekawe.
Mhm.
No dobrze, no dziękujemy pani bardzo. To mogę tylko powiedzieć, że opowiadała i mówiła pani
Jolanta Sobesiuk.
z agroturystyki Sołtysówka, Wólka Nadbużna. Zapraszamy, znajdziecie na pewno w internecie. Jak
Od nas, od nas do granicy to mamy tak z, w linii prostej to trzydzieści parę do czterdziestu kilometrów, ale z Białorusią, tak.
do granicy z Białorusią.
Ale mamy takie ciekawe miejsce i ciekawa historia ustanawiania granic po drugiej wojnie światowej, że miejscowość Tokary była podzielona sobie, ktoś kreskę postawił na mapie na pół i ludzie musieli się zastanawiać, gdzie oni chcą mieszkać, czy na Białorusi, czy w Polsce, bo część ziemi była, na przykład ma, rolnik miał ziemię na Białorusi, ale dom na, w Polsce i jakby nie wiadomo było co robić, rodziny podzielone.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
I teraz jak jedziemy do miejscowości Koterka, gdzie jest przepiękna niebieska cerkiew, bardzo dużo ludzi tam jeździ sobie pooglądać takie miejsce mocy, można powiedzieć, to jedzie się i dojeżdża się do znaku granica państwa.
Mhm. Mhm.
A po lewej stronie jest cerkiew, więc to jakby do granicy tam całe te wycieczki cały czas jeżdżą. No i teraz jak sytuacja na granicy polsko-białoruskiej z uchodźcami się, prawda, rozwinęła w ubiegłym roku, to tutaj z- zmieniła się ta granica nam, bo nie ma tego znaku granica państwa, tylko jest otwarta, ale dalej stoi ten sławetny mur.
Mhm. A.
Aha.
Więc można sobie go zobaczyć. To taka, taka zmiana, bo jak
Aha.
Mhm.
A my widzieliśmy taką piękną jedną cerkiew z niebieskimi dachami, jak jechaliśmy, ale gdzie to było?
ostatnio tam jechałam.
Nie pamiętam miejscowości.
O.
Nie wiem, czy nie w Kleszczelach.
W Kleszczelach jest
Kleszczele,
Tak,
niebieska, w
Kleszczele.
tak, tak.
Kleszczelach jest niebieska cerkiew.
No.
Dużo jest takich cerkwi niebieskich, czy takich intens- w intensywnych kolorach.
Tak, tak, tak,
Mhm.
Bardzo takich widocznych.
właśnie w naszym rejonie nie są. No dobrze, dziękujemy jeszcze raz za te wszystkie ciekawe informacje.
A my powoli się szykujemy, bo Piotr się zbliża do Siedlec. Nasza krótka przygoda na agroturystyce dobiega końca. Szykujemy się powoli do drogi. Eee, korzystając z tego, że Tomek jeszcze chwilę potrzebuje, żeby się spakować. Eee, kilka informacji na temat dzisiejszych planów. Najpierw jedziemy do Siedlec. Piotrek będzie tam już za godzinę. Zje śniadanko, spotkamy się. To jest około pięćdziesiąt siedem kilometrów stąd. Następnie razem już we trójkę stamtąd ruszamy w kierunku przeprawy promowej przez Wisłę Świerże Antoniówka, do której mamy z Siedlec dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. I później już za linią Wisły okaże się, czy mamy jakiś nocleg. Taki jest plan na dzisiaj.
Hola Estile, pozdrawiam ze stolicy, z Mostu Gdańskiego. Chłopaki pewnie już wstali. Oni rozpoczynają drugi dzień tripu, ja natomiast zaczynam swój pierwszy dzień tripu. Plan jest taki, żeby dołączyć do nich w Siedlcach, a tymczasem pozdrawiam z Wisły, rzeki Wisły.
Idźmy nogą z samego rana, jedziemy dziewiętnaście na godzinę. Zastanawiam się, jak to jest możliwe, że wczoraj przez dziesięć czy piętnaście kilometrów końcówki e, pierwszego dnia jechaliśmy trzydzieści osiem czterdzieści.
Jechaliśmy czterdzieści pięć. No. My na stożkach i nam się asfalt skończył.
Dominik, kilometr.
Przepraszam bardzo, ile nie ma asfaltu?
A, dobra.
I oczom naszym ukazała się wieża widokowa.
Dominik, to będzie świetny widok na okolice, jesteśmy na wzgórzu.
Wieża widokowa. Drohiczyn? Tomek?
No ja nie wiem.
Tak wygląda Podlasie Nadworzańskie.
Ale administracyjnie Mazowsze.
Administracyjnie już Mazowsze, ale oni się czują Podlasiokami.
Historycznie Podlasie.
A oto i on! A oto i on! O, stary, cześć!
Cześć!
Nagrywam.
Super.
No, fajnie,
Witajcie, witajcie chłopaki w Siedlcach.
fajnie,
Miejscówkę wam tutaj przygotowałem na ławeczce, możemy piwo wypić.
fajnie, że jesteś. No my już jakby ten temat dzisiaj załatwiliśmy
Siema koło.
<laughs> Bardzo dobrze.
raz. No, fajnie, że jesteś, no.
Cieszę się, was, że was widzę.
Lecimy w kierunku Wisły. Za nami sto cztery kilometry. Piotrek, świeża krew, prowadzi. Jest bardzo duży upał. Zobaczymy, ile się dzisiaj uda przejechać. Czy dwa razy tyle, czy mniej.
I'm turning back time just to see it all again. Wanna know if I'm alright. Ooh, it's not easy to find what I'm looking for in the end. Just wanna know what I'm about.
Zaczęło było wszystko trenować, no to taki dystans byłby bardzo ciężki.
A my z kolegą tutaj lubimy sobie wyskoczyć co roku i zrobić sobie taki, my to trip nazywamy.
Taki, taką wycieczkę.
Taką wycieczkę dwu, trzydniówką, że co na, codziennie jeździmy minimum sto kilometrów, czasami dwieście.
O, o jest kochany. Taki rowerowy weekend.
Trzeci dzień.
Zależy dla kogo, dla mnie drugi.
Ostatnie przygotowania do powrotu do Piotrkowa Trybunalskiego.
Tomek.
Jesteśmy w miejscowości Jedlnia, Letnisko.
Zgadza się.
Za...
Tomek smaruje łańcuch, my już jesteśmy po smarowanku, także dzisiaj będzie szybko.
Tak. No i przez Radom i później dołem przez Końskie, Żarnów. Wracamy do Piotrkowa.
Tak.
Czy...
I odwiedzimy mega lotnisko w Radomiu.
O Matko Boska. No to co, trzymajcie kciuki, bo zmęczenie już jest. Oby nas burza nie złapała, bo o piętnastej się kroi.
Dlatego musimy szybciutko jechać.
Oj, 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 oj. <laughs>
<laughs>
Dojechaliśmy do Radomia. Dopiero dziesięć kilometrów za nami, ale tak prowadzi najkrótsza trasa do domu. Piotrek prowadzi. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. czterdziesty trzeci kilometr i w końcu jesteśmy na wakacjach. Zjeżdżamy, przeprawiamy się, kąpiemy.
siedemdziesiąty ósmy kilometr trzeciego etapu Giro di Trip. Dominik, trzeci jego dzień na rowerze.
I wiecznie, i wiecznie zadawane pytanie, jak ja to dzisiaj dojadę?
Więc tak, i wieczne pindolenie. Nie dam rady, nie dam rady. Dominik, czy
Cały czas, cały czas ta sama odpowiedź, normalnie dojadę.
należy zwrócić uwagę na uśmiech Dominika. Jego położenie między dwoma pedałami wywołuje uśmiech na jego twarzy. Od Dominika przenosimy się do naszego czempiona. Pięknie nóżka pracuje, proszę bardzo.
Coś tam pracuje. Widać, że na kefirze. No.
Tak, e, słusznie Dominik zauważył. Tomkowi wystaje O S M z kieszeni. Mały zoom. Nie to, że to jest jakaś lokacja produktu. No i tak sobie jedziemy.
Ja po prostu lubię kefiry i maślanki i uważam, że dają dużo energii. Wysokobiałkowe produkty.
Ciężko się z tym nie zgodzić. Vamos, caballeros! I kolejne województwo podczas Giro di Trip zaliczone. Wjechaliśmy na ziemię świętokrzyską. Jeszcze około dziesięć kilometrów do Końskich. Inne województwo, inna jakość drogi. A my tymczasem już na ziemi łódzkiej wjechaliśmy do Żarnowa. sto dziewięć kilometrów w nóżkach. Nóżka się kręci.
Jako tak.
Eee.
Trzeci dzień.
Trzeci dzień.
czterysta kilometrów w nogach już.
U Dominika i Tomka czterysta kilometrów w nogach. W tym ki- oraz kilka godzin na stojaka w pociągu.
I w końcu jesteśmy tu, gdzie mieliśmy przyjechać od samego początku. Na dożynkach gminy Żarnów.
Tak naprawdę
Piotrek usiadł, bo zobaczył dębow, dębową.
Tak naprawdę to nie wycieczka jest celem tej wyprawy, tylko te dożynki były celem tej wyprawy.
My się myślę obsłużymy, tankujemy bidony.
I zostaliśmy wspaniale ugoszczeni. Jemy kotlecik, pierożka i wracamy do domu. Blisko Sulejowa, w sieczce rozpadało się i postanowiliśmy zrobić małą przerwę, poczekać na rozwój wydarzeń, żeby nie jechać całkowicie mokrym.
Jak to w życiu bywa, im bliżej domu, tym dalej.
Przeciro się.
Przeciro się. Poczekamy chwilę.
No, tak. Wpina się pedały. To jest taki...
Takie zapinacze są.
Takie zapinacze, no.
Mamy to. <laughs> Jedzie.
Hola!
No, no.
Ty, akurat przestało padać. Akurat pada najmniej w całej tej grze.